Siemano!
Piesano.
Piesano. Dobra, oficjalne przywitanie siemano piesano.
Tak.
Chodź, panie Rafaelu.
E, dzisiaj part drugi naszego obby. O.
O.
Y. Y. Ej, co tu się dzieje?
Kurde, padam, czemu ciągle padam? Czemu ciągle padam?
Ja też!
Jezu. Widzowie dostaną jakiegoś zawału od naszych filmików.
<laughs>
Widzowie jak, widzowie jak macie kłopoty z sercem, to tego lepiej nie oglądajcie.
Tak.
No.
To skoczy tam mnie.
Rafał, więc lepiej nie pokazuj naszych dzieł, nie wiem, babci na Wigilię, dziadku na Wigilię, jak ma problemy z sercem.
<laughs> Aha.
No właśnie. Ty sobie musisz nick, nick, nick jakiś wymyślić YouTube'owy, a nie, że do ciebie wołam Rafał.
No, Rafael.
No dobra, Rafael. Rafaello?
A ty też musisz sobie DeVoid, DeVoid.
No przecież ja jestem DeVoid.
Dobra, DeVoid, lecimy.
No, idziemy.
Idziemy. Ej, skocz na pomarańczowe. Ej, bo to chyba jest pomarańcza.
Nie.
To ja skoczę.
O!
O, ale taka ciepła pomarańcza.
O, dobra, idziemy po niebieskich płyteczkach.
Niebieski. O, ja spadłem.
O nie. I haha.
Poczekaj na mnie.
Ej, zauważyłem, że to jest taki bajer, że te, że te, ten, się świecą te checkpointy, jakie zdobędziemy.
Tak, wiem.
O!
Ała.
Zginąłeś.
<laughs> To było konfetti powitalne kolejnego stage'a.
No. I polecam wam, widzowie, ten... E, Polecam wam, widzowie, wpadać na mojego TikToka i subskrybować ten kanał, bo nie subskrybując tego kanału stracicie dużo ciekawych filmików, bo teraz się uparłem, że kurde będę nagrywał.
No.
Myślę, że Rafał też chce ze mną nagrywać.
Tak. Tak, ja chcę. Oczywiście zapraszam. Ja też.
Ty patrz, hello! Hello! To jest napis hello!
Gdzie? Jak się dotknie?
Nie, to jest napis hello tutaj.
Gdzie?
No skaczymy po napisie hello.
No faktycznie!
No!
Faktycznie.
Fajnie zrobiony stage, nie?
No, ja spadłem z niego znowu. O, i zrespiłem się na początku.
Nie, bo ja się... Nie, bo ja tak patrzę, kurde, pierwsza, pierwsza litera to... Nie, bo pierwsze się mi przypomina O, drugie L, trzecie L, ej, to hello!
Hello. Ej, ciągle z tego spadam, nie wiem czemu. W poprzednim odcinku Rafał leciał z koksem, a teraz Dawid leci.
No. No.
Dawid leci ładnie. No i niestety znowu.
O, wi... O, ter... Ej, ja, ja nie mogę, ja myślałem, że ten pies tam to dinozaur. Oj, widzę, że chyba będzie też trzecia część.
No.
Chyba, chyba sobie tą gierkę podzielimy na trzy części, no bo wiesz, wi- czasami, wiesz, że...
A to co? Ona, ona jest trochę długa.
Nie, bo wiesz...
Gdybyśmy w ogóle to w jednej części zrobili, to by, nie wiem, to trwało godzinę.
Au. No, ale, ale, ale ty wiesz, znaczy może nie godzina, ale czterdzieści minut, bo wiesz, Rafał, jak to czasami YouTube robi, oglądasz na telewizorze, a tu, na, a tu nagle włączasz, y, włączasz, wyłączasz i włączasz później sobie i nagle tego filmiku nie możesz za kij znaleźć.
No.
Dlatego my dzielimy na kilka części, obejrzycie sobie jedną część króciutką, potem sobie obejrzycie drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą.
Tak, i od razu setną.
No, a sto to myślę, że nie będzie.
Ale nie ma stage na tym. No i też chyba Rafał nie będzie... No halo, ale to jest trudne teraz.
No. Ej, to serio jest trudne. Widzowie, pamiętaj...
Bo ja...
Wi Ej, dobra, wróciłem do tego psa.
A. Ja ciągle padam.
No, w ogóle myśl, myślę, że, że dla... Że jak zdobędę fanów jakichś, to...
No tak.
Jak zdobędę fanów jakichś, to sobie zrobię za darmo kosz koszulkę i wystawię ją za, za, za zero robuxów w sklepie. <laughs>
O!
Nie martwcie się, ja koszulkę zrobić w Robloxie umiem.
Nie, ale czym ja to dotknąłem?
Nie wiem, ale ciągle zdychamy. Kurde!
Właśnie. My się w ogóle... <laughs> My się bawimy w ciuciu babkę chyba tu.
Au.
Dawid, bawimy się w berka. Jesteś. O nie, wtepnęło mnie do piesa.
Aaaa! Jezu, Rafał! Wyobraź sobie, że będzie nas oglądać osoba z problemem serca, a potem umrze.
Nie!
No. O. Aaaa!
A, myślałem, że mi się uda.
Kurde, można było, można by było zrobić sobie taki filmik cały, e, mom momenty, momenty wkurzenia Dawid i Rafał.
Nie. Yes! Yes!
<laughs> Naszych Rafał filmików nie będzie się dało potem oglądać.
<laughs>
Aaaa! Aaaa!
No. No, no.
No kurde, jak, jak to skacze! Aż mi już gardło boli od tych moich wydzieruchów. Rafał teraz sobie poszedł zrobić herbatkę. Rafał. Widzicie?
No jestem, jestem.
A.
Mam tu mały problem. Mam tu mały problem. E, Dawid wie, o co chodzi raczej.
A tak.
Więc zaraz wracam.
Okej, ja wiem, jaki Rafał ma problem. Nie zdradzam, bo to naprawdę nie jest ważne. A! O Boże. Eee. Dobra, jest może szansa, że dopóki Rafał wróci, to ja to zrobię. A tak w ogóle to ja wam powiem, jak się nazywa moje konto na, ti- na TikToku D W X trzy cztery trzy, a ja znowu zdechłem. Powiedzcie mi, czym ja dotykam tego? No teraz nie dotykam. Elegancko, teraz też nie dotykam. Elegancko teraz jak dotknąłem? Też nie dotykałem, ej. Skam. Eee. Eee. Jezu, czy ja naprawdę zrobić filmik momenty, kiedy zdycham? Okej. Okej. Okay. To se z godzinę tak widzowie poczekamy. Aż, aż ja w...
Wróciłem.
Fajnie, ale dalej tego przejść nie mogę.
O. Jaka szkoda.
No, wielka szkoda. No, pryk, pryk. O Boże.
No. No widzę, że dalej Dawid to robi.
Ach.
Eee. Dobra, ja to dalej robię. Rafała słyszę, że znowu nie ma. O. Ej, już prawie, no ej, skam! Skam na tysiąc złotych! Eee! Nie, wo- nie wolno. No i padnę. No wiedziałem. O, wiecie co, widzowie? Jak takie mam momenty w grze, to ja się denerwuję bardziej niż wy myślicie, kurde. Też chciałabym wydać Robux na te skip stage, ale będę dla was robił openingi w Pet Simulatorze i... Jej! <clears throat> Zapomniałem, jak bardzo gardło mnie od wydzieruchów boli.
Siemano!
Przeszedłem to!
Przeszedłeś to!
No ale...
Teraz odpowiedź.
Bo, bo przeszedłem do psa nagle tamtego. Gdzie ty?
Dobrze.
Gdzie cię wywaliło? A tu jesteś.
Tu jestem.
E! Ja ciągle słyszę, że tam Rafał pada. O!
Tak.
I teraz ja przeszedłem pierwszy. Skup się, ile w ogóle kosztują te rzeczy? Złoty rope. osiem, osiem robuxów. Złota deska pięć robuxów. Blink motocykl osiem robuxów. Magiczna lampa osiem robuxów. Jak mi się uda szybko przejść tą całą grę, to może kupię dla was tą złotą deskę, bo wtedy mi jeszcze starczy na opening w Pet Simulatorze. Rafał, jesteś? Dobra, Rafał ma znowu problem, to ja sobie przejdę to. Eee.
Jestem, jestem. Mam mały problem techniczny, więc zaraz Rafał do was wraca.
No, zaraz Rafał do nas wraca. Choć ja wiem, że to nie jest jakby problem techniczny, tylko inny, pewien. Ale no. Okej. O, a, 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 a! Kwa, kwa.
O, dobra. Patrzcie. Patrzcie na to. Pyk, przeszedłem. W ogóle co tu jest? Tu, tu są jakieś takie, nie wiem, diamenciki, po których też się skacze. Tutaj będzie takie coś. E, to są kółka, one problemu nam raczej nie sprawią. Tam później są kostki. No, to może nam sprawić ciut większy problem. Naprawdę ciut większy. O tym już nawet nie mówię. To raczej nam nie sprawi problemu. To nie. To raczej też nie. Tam, no może. Tam będziemy to godzinę przechodzić. Tu nic. Tu będzie problem. No i tutaj już jest, widzę, koniec i ziu. Jakiś trójkąt. Okej, ja sobie o dwa stage Rafała mogę wyprzedzić w sumie. Bo Rafał ma problemy techniczne. O, pyk. O, a teraz wam pokażę adidaski mojego psa. Tutaj ma jeszcze koszulę Adidas. Tutaj je, tutaj są, tutaj jest napój. Taki mrożony, który wygląda dosyć fajnie. No i mój pies. Fa- była ostatnio sesja zdjęciowa nosa jego. Dzisiaj się sesją zdjęciową nie zajmiemy. Przepraszam. Ile odcinek trwa? Odcinek trwa nie wiem ile. A.
Powrót Rafała nadszedł.
Rafał, niech zgadnę. Ten, ten problem techniczny zaczyna się na O.
Tak.
Aha.
Dalej nie. Ale już wszystko ogarnięte.
To bardzo fajnie. Ile trwa już filmik? Kurde, nie wiem. A, czternaście minut. Dobra, jeszcze...
Dobra.
Jeszcze sobie troszkę możemy tutaj pobadziać. Okej, widzę, że ty już mnie nadgoniłeś.
Tak.
Kurrrr. Dalej nie powiem. Dobra. Ra- Rafał wydaje dziwne dźwięki.
Bala, bala, bala.
Dobra, koniec dziwnych dźwięków. A teraz musimy to przejść.
Prezenty! Merry Christmas!
Mass everyone. O.
Oh no.
Prezenty nie były trudne. To ja sobie chwilę poczekam na Rafała. No i już Rafał jest przy mnie. To są znaki dzielenia.
E, tutaj jakieś diamenciki.
Złote?
No, na pewno jakieś są złote diamenty.
To chyba są przerobione w maszynie w Pet Simulator X E Golden.
No może i tak. Dobra.
To jest łatwe.
Pyk, oj.
O.
No i to jest jakaś zmutowana szachownica.
Ej, czemu mi nie zaliczyło tego checkpointu tu?
Nie mam pojęcia, ale raczej nie będziesz robił problemu z takiego łatwego ten.
O, teraz mi załatwiło.
A! O, przeszedłeś.
A wa- ja miałem na ciebie czekać. Full.
No właśnie. Kurde.
O, z- Dawid, zbliżamy się do przejścia tęczy. Że tak powiem.
No. No, dobra. Dzisiaj skończymy te obby.
Tak. Bo chyba...
Dwa, dwadzieścia minut to odcinek tam może potrwać.
Tak. Dobra. Pyk, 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 pyk.
Pyk, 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 pyk. Ej, nie zaliczyło mi.
Nie zaliczyło ci checkpointu? Zaliczyło.
No, zaliczyło.
Główeczki. Tu są takie główki nopków, ale bez twarzy. Spoko.
No. I ostatni poziom, czyli taka szachownica.
Nie! Na ostatnim się wywaliłem.
I tak! Skończyłem, ale...
Ej, coś mam! Ej, coś mam w eku. Czy ja mogę się tam...
No. A ja mam takie coś.
Ej, czemu ja mam to w ogóle? Czy ja mogę się tam przyciągnąć?
Ty spróbuj.
Czy ja mogę się przyciągnąć na przykład tu? Dwa checkpointy mi zrobiło!
Ej! Ej, tak!
Ej, ale to jest koniec. Skończyliśmy.
No skończyliśmy.
Tu są jakieś ka- tu są jakieś kaski, tu jest zamek do skakania, świętowania, że uciekliśmy od złego psa. Ale tu coś jeszcze jest. Tylko czy...
No.
A poczekaj.
Aha. Ej, o nie, z tego nie można zejść.
Czekaj. Mamy tu jakiś speed i miliard?
O! Tak, to jest speed miliard to! Aha, i mnie to na końcu wywali, okej.
Ej, tęczowy dywan!
No. Dobra. Niestety złotej deski nie kupię. Przykro mi.
Ej, faktycznie jest.
I... Ej, wywali mnie! Wywali mnie! Wywali mnie gdzieś! Aaaa!
Ty też gdzieś. O, ty, ja jadę, Dawid.
Ej, wywaliło mnie!
Gdzie?
Nie wiem, ale mnie wywaliło.
O no, tu jest portal. Ej, tu jest...
Czekaj, reset charakter, reset. Resetnąłem się.
Teleport failed!
E, kliknij ok i się resetnij.
No. E, dobra, to było dziw... O dobra, mogę zrobić reset charakter.
Dobra. Cewka prędkości, to, na, to nam da prędkość.
To co? To za sprężyna?
Aha, no.
Nie, tej sprężyny nie ma. A nie, czemu ja jestem na początku gry?
O, moje ulubione co jest w takich grach, patrz.
Gdzie jesteś? Nie widać cię.
No jestem na górze, zobacz.
Budujesz. Ja też buduję, ale ja tego nie widzę, bo też nie mogę potem chodzić. Szkoda, że nie ma speedu miliard e, tu nigdzie do wzięcia, ale no myślę, że możemy się pożegnać, Dawid.
Z widzami myślisz już, że...
No.
No, wiesz co?
Jeszcze możesz na, pod... na podsumowanie możemy e, iść nawet do pieska. Ja idę właśnie do pieska.
A.
Tymi... Chodźmy do pieska, pożegnajmy się e, razem z psem.
No właśnie, bo już w te obby grać niestety nie będziemy.
Tak.
To jest ostatni raz, kiedy do, niego, do, kiedy do tego obby niestety zaglądamy. Znaczy, no wiecie, kiedyś możemy spróbować jeszcze raz zagrać, prawda, Rafał?
Tak. Ale to naprawdę długo, więc chodźmy do tego psa po prostu. To miało być w końcu ps, psie obby.
O... No, a mało z tym psem bardzo było.
No, tylko tu. A, ale... Ale tak.
Ale obby, ale obby było bardzo przyjemne, nie?
No nie, to znika. Dobra, to ja po prostu tu. Dobra. <laughs>
Jeszcze tam idę.
Dobra, to idź. Chodź.
Ziu.
Na początku trzeba było kupić tęczowy dywan. No siema.
A czekaj, ile ten tęczowy dywan tu kosztował? dwadzieścia pięć robuxów.
A można wejść na psa?
Okej.
Nie, nie można. O nie, gdzie ja się teraz respię? Dobra, jestem przy psie.
Dobra, obby bardzo... O tak, na podsumowanie ten, tego obby. Obby bardzo przyjemne. Wydaje mi się, że...
Tak.
Rafał, ile od jeden do dziesięciu, ile od jeden do dziesięciu dajesz?
Siedem.
Siedem.
Tak. Wiesz, takie zwykłe to obby.
No takie według mnie zwykłe.
Ale przyjemnie się w to grało, nie, nie jakieś stage, w których się nie da przejść.
No nie ma tutaj nawet do... O tak, nie jest jakoś super dopracowane, wie, wiecie, no bardzo, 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 że jakiś szał wow. Nie wiem, jak to było z, z Pet Simulatorami i takimi innymi. Okej, obby jest fajne, można sobie przejść, można się pobawić. Ocenka moja osiem. Cho, cho, no, chociaż...
A, a dlaczego ty masz e, coś na, na głowie?
Bo sobie jakieś takie coś założyłem. No, te, te, teraz ludzie tutaj dołączają.
O, no jakaś, no właśnie dołączają. Siema, siema, siema.
No właśnie, trzeba napisać im, że polecam, polecam grę.
No.
No, zaraz.
Nie, to i tak nie są Polacy, ale okej.
Napisałem, że polecam grę.
No. Więc no niestety ja nie polecę do góry, bo padłem i nie mam tego czegoś, ale... No ale zakończenie.
Ty kolejny gościu dołączył.
No. Ch- chyba się rzucili na, na to, na twojego YouTube. Dołącz do nich. Z młotem.
No, w ogóle to... No, już możemy odcinek zakończać, więc Rafał, pożegnajmy się z widzami. Trzy, cztery i pa!
P! Piesano.